Witam Was serdecznie i mile. Wszyscy byli na Velo Czorsztyn. Ino Franka nie było i Renaty. I dzisiaj my się wybrali. Ta piękna, słoneczna niedziela na Velo Czorsztyn. Obejrzymy, wypróbujemy i zdamy relacja, czy rzeczywiście najpiękniejszy szlak w Polsce.
I've got a million emails that I haven't read. Got a brake pad squeaking that I gotta check, but I don't mind it. 'Cause I got her riding on that shotgun side with that take me to the sunrise look inside her eyes. Now we're flying. Yeah, we're flying. We got 10 miles of open
Naszą wycieczkę zaczynamy od Dębna. Samochód my zaparkowali przy cmentarzu, przy takim drewnianym kościółku. Podjechali my właśnie w to miejsce, które teraz tutaj widzicie, i przejechali my zgodnie ze wskazówkami zegara, tak jak to widać na mapie, całe jezioro w kółko. Jest opcja na tym jeziorze, żeby zrobić taki spływ tymi promem, łódką taką, żeby przepłynąć i wtedy robi się tylko jedna część tego jeziora. My postanowili jechać całe jezioro w kółko. Ta druga część, ona nie jest tak atrakcyjnie rowerowo, to znaczy są widoki piękne, jest ładna okolica, ale rowerami jedzie się tak średnio, bo jedzie się po bardzo ruchliwej i takiej czasami w niedzielę szczególnie niebezpiecznej drodze, bo ci kierowcy jeżdżą tak jak jeżdżą, rowerzyści jeżdżą tak jak jeżdżą, także trzeba dosyć mocno uważać. No i jak na taki tytuł najlepszej trasy rowerowej, no to trochę cienko, bo kawałek jest takiego pobocza, że idzie nim jechać, są chodniki w niektórych miejscach, to wam też o tym potem powiem, jest takie miejsce, że jedzie się po chodniku, jest wyznaczona ścieżka, ale tylko w jednym kierunku, w tym kierunku co my jechali, to trzeba jechać po drodze. Także jakby ktoś się wybierał, to lepiej jechać odwrotnie, czyli jechać w kierunku zamku w Niedzicy, potem w kółko i do zamku w Czorsztynie, czyli odwrotnie do ruchu wskazówek zegara.
road to go.
Że podobno jeden z najpiękniejszych szlaków rowerowych w Polsce. No, ładnie, ale czy najpiękniejszy? Nie wiem. Ludzi, ale jest bardzo ładnie. Jadymy najpiękniejszą drogą rowerową w Polsce. Podobno. Póki co ścieżka bardzo zatłoczona. Ze względu na taki tłok panujący robiły się czasami takie pociągi, takie korki, że no, trzeba było przystopować albo trzeba było w ogóle gdzieś zjechać i poczekać, aż wszystko przejedzie. Ścieżka jest moim zdaniem troszkę za wąsko, także no wyprzedzanie w takim tłoku też nie jest łatwe.
A jak Tatry pięknie widać.
No i tak jak godem, no nie idzie odebrać temu szlakowi tego, że tam są chyba najpiękniejsze, znaczy nie chyba, na pewno jedne z najpiękniejszych widoków, jakie w Polsce mogą być, bo to i Tatry, i jezioro, i teraz wiosną już ta zieleń, i to przepiękne tam jest, przepięknie.
Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Tu zamek, tam zamek, tu Tatry. Piękne widoki.
Ale jest taki tłum, co mnie odstraszył właśnie. Ja lubię jeździć po lasach, w miejscach bardziej odosobnionych, tam gdzie idzie usiąść spokojnie, w ciszy, posiedzieć, posłuchać ptaszków. No jedno takie miejsce my znaleźli, gdzie my, ale musieliśmy zboczyć z szlaku. No i to też za chwilkę zobaczycie.
A tam się można przeprawić rowerami na drugą stronę. Ale pięknie. Przewaga Elektrycznego nad zwykłym.
Jedziesz na piątce? Co? Nic, dobrze. Na trójce. Ale jedź tak, jak ty chcesz. Są my na łące. Ło.
No, to my zjechali na taką polana o 15 porzykać koronka do miłosierdzia, bo dzisiaj jest niedziela miłosierdzia. I całkowicie przez przypadek Pōnbōczek nas wysłał na taką łąka, gdzie popatrzcie, jaki, nie wiem, czy to widać na tej kamerce, ale przepiękne widoki na Tatry, na całe jezioro Czorsztyńskie. Oczywiście na moja żona, która się jeszcze modli. Amen. A przepiękno łąka. Tam są trzy korony chyba. Tak to wygląda. Rynia jedzie na łące, gdzie się pasą zające. Pięknie tu jest. Pogoda jak w lecie, 25 stopni czy 27. Kawałek taką ruchliwą drogą, ale jest pobocze i nie ma tyle rowerzystów, co przy tej głównej pętli. I to jest właśnie ten odcinek takiej ruchliwej drogi. Przydałyby się jakieś pobocza dla rowerzystów, ale za to rekompensują to piękne widoki. Cała okolica, a szczególnie widok na Tatry jest urzekający. No i po jakimś czasie, jak się zjedzie na dół, no to właśnie przejeżdżamy przez zapora i potem wzdłuż jeziora tego dolnego, bo to jest jakby z dwóch części to jezioro, podjeżdża się pod zamek Niedzicy. Tam zjem obiad.
Smacznego.
Dziękuję. Sorry, że nie czekam na ciebie, ale tak dobre to jest.
Karczma Hajduk w Niedzicy, obok zamku. Zamku nie widać, bo urosły sosny niedzickie.
I jadymy drugą stroną, drugim brzegiem już w kierunku samochodu, w kierunku parkingu. Już nie ma takiego tłoku, no bo część już ludzi po prostu skończyło. My dosyć późno zaczynali, bo zaczynali my gdzieś o godzinie 13, my dopiero wyjechali.
Oj, tu jest pięknie i tak powinno być cały czas. A nie jakieś auta mi tu będą jeździć i motory, najgorsze rykusy.
Wydaje mi się, a może to tylko moi złudzeni, bo już mniej ludzi było na szlaku o tej godzinie, jak my jechali od Niedzicy w kierunku parkingu. Jakby ta część była trochę bardziej urokliwo, tako ładniejszą, ale jak godem, to mogło być tylko moje złudzeni. Bo i słonko niżej, i tak już ciepło nie było, i ludzi mniej. No i za chwilę dojeżdżamy do pięknej polany, gdzie my sobie posiedzieli i trochę dronem polotał. Także też i zdjęcia z drona możecie obejrzeć.
Bo jedyn sie może zagrzŏć przi takich zjazdach. Tu czynsto zdjyncia robiōm. I na tyj skale czynsto zdjyncia robiōm. Niy, jŏ robiã film. <laughs>
Ała.
Przepraszam, boś stanyła na środku.
sorki, Wiesz co, bo ja zamiast plus to minus żech se dŏwała, wiesz?
Ta strōna tu je ładniejszŏ.
Ale ładnie. Pogoda, trzy korony, tam ta łąka widać, co my na nim rzygali i całe praktycznie jezioro.
No i ostatni kilometr przed parkingiem, kawałek główną drogą, potem w prawo do kościółka drewnianego i potem do kościoła jadymy. Jeszcze my pojechali do Ludźmierza, na msza do sanktuarium Matki Boskiej Ludźmierskiej. Do zobaczenia zaś.